W dzisiejszym odcinku dowiemy się, co potrafi taki mobilny czołg, zwany również ryniognatą, jak i dokonamy pewnego przełomu w serii arkowej. Ja jestem Szymek, zapraszam do oglądania. Cześć wszystkim! No, naszej ryniognacie się tak deczko urosło, dlatego teraz już bez przedłużania możemy ją przetestować. Oczywiście w trakcie jej dorastania nie próżnowałem, no i zrobiłem fabrykę soków. Mianowicie znalazłem najbliższe drzewko, chociaż to jest, nie, to jest właśnie najbliższe. No oczywiście dwupoziomowe. No i na każdym poziomie są 4 takie dysze. No i tutaj się sok się robi się. Teraz wystarczy ten sok dać do naszej ryniognaty. O, to tutaj się podziały te wszystkie małe baranki. Okej. No i teraz wystarczy... O, darmowy metal. Nie udało się. Chyba. Nie. Bywa. No i oczywiście z tą żywicą mamy kilka dodatkowych ataków. I nie tylko, ponieważ teraz na przykład możemy pokryć naszą skórę, a bardziej chitynowy pancerz, taką właśnie żywistą powłoką. Puf! Wygląda to zajebiście. Poza tym, jak wylądujemy, o, to może być ciekawe, możemy kogoś wystraszyć. Czy wystraszymy... Widzieliście to?
Rozumiecie to?
Przestraszyliśmy Indominusa i on cały czas ucieka. Ma tam jakiś ten? Nie ma, że jest przestraszony, ale żeby on nie przyszedł tam do góry. To chwila, to ten. O, dobra. Niech on pójdzie chwilę za nami. Znowu ucieka. Shit. Dobra, ale to ten, co do ataków mamy tutaj. Mało co tu widać. O, teraz jest lepiej. Pu, pu, pu. Ej, mocne to jest. Sama zbroja daje nam już obronę w 50%. Jak się jej pozbędziemy, to będzie nam zadawał pewnie 80 HP, a nie 40. Hello? Attention. 60. Ale... Dobra. To pancerz znowu. Łup. Mamy. Fajny królik doświadczalny ten Indominus. No i trzeba go od domu odtentegować. Znowu ucieka? Nie, jak się lata, to te dinozaury często odwalają jakieś dziwne rzeczy. Dobra, co my tu jeszcze mamy? Co to? O! Namierzający pocisk. Uf! 150. Jak za chyba 3. Te nowe żywice to całkiem spoko. Mamy jeszcze... Shit. Mamy jeszcze Mortal. Jak to działa? Up.
300. Jak to dinozaur będzie w tym długo, to w końcu się zakokoni. Ale mi się najbardziej podoba, o, full auto. Jest chyba najbardziej opłacalne. Oj, niedobrze. Ale tylko 20. O, o. Nie jest dobrze. Uciekajmy! Indominus się zepsuł się. Teraz już nie, dobra. Niech on za nami podąża. Musimy go jak najbardziej odsunąć od domku. Ale wiecie co? Jest jedna rzecz, przez którą może znowu się z nami zainteresuje. Chyba. Aha, to nie działa na takie długie odległości, ten naprowadzający. To zostaje nam to. Piu, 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 piu. Chyba też nie ma takiej. Chyba te pociski też mają swój limit. Szkoda. Ale nie podoba mi się to, że on jest tak blisko. A T-Rex, czy tam nawet chyba Carno, raz tędy tu wszedł. Tą tutaj skarpą, ło. Ciu, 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 ciu. My się do niego możemy zbliżać. O! Ale też ma jakąś obronę. Ale nic. Okej. Ty teraz tak o. Chodź, chodź. I uciekaj. Ucieka w dobrą stronę. W ogóle Rhyniognath'a brzmi jak jakiś mały helikopter. Dobra, czy przestraszymy Rexa? Bo wiecie, Indominus to on jest z moda, ale czy nieustraszony Rex ucieknie? Uciekł. Nie wiem. Au, przestań. Rex na przykład miał taką dziwną mgiełkę na łbie. To chyba znaczyło, że się nas boi, a Indominus to w sumie można podpiąć chyba pod błąd gry. Że zaczął uciekać. Nie wiem. W każdym razie nie jestem pewien, czy żeśmy go przestraszyli tak naprawdę. Bo co, na przykład Dodo albo jakieś żółwie to przestraszymy na pewno. Za mało energii. To poczekajmy chwilę. O, i już. Won, won. I ma taką niebieską mgiełkę. Co ty, znowu chcesz się bić? Ciu, piu, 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 piu. Ja jeszcze mogę do tyłu lecieć. Tylko trochę to trwa, ale no... Skuteczne. <laughs> I jeszcze ta ochronna powłoka sprawia, że wyglądamy normalnie jak jakiś ruchomy, pancerny cukierek. Dobra, przestraszymy kogusia czy nie? Bo ja, tak czy siak, jak jest w takiej odległości od domu, trzeba go zlikwidować. No, ucieka aż miło. <laughs> A tak powoli jakoś, ty, panie, szybciej trochę. Czyli nawet nieustraszonego Rexa, dinozaura, który nawet jak masz giganotozaura, to on wyjdzie z tobą na solo, on ucieka. Uciekł normalnie na drugą stronę wody. Jakby nie wiedział, że ja po wodzie mogę chodzić. No, ryniognata jest genialna. Poza tym możemy pływać tutaj. No, mniej więcej to widać. Więc naprawdę, ryniognata, dino do wszystkiego. Co w ogóle jest tutaj czerwonego na mapie? Bo musicie wiedzieć, że ta postać, którą teraz gram, to znowu jest inna postać. Dlaczego? Niechcący usunąłem tamtą. Dlaczego usunąłem? Ponieważ... O, skraftowałem takie coś ło. I tutaj jest chyba wszystko, jeżeli chodzi o skiny. Prawie każdy skin robi się z takiej złotej grudki. Złote grudki też się robią tutaj. Robi się je ze słomy, czyli no, jak za darmo. Mamy też skiny dotyczące, wiecie, brud, fryzur i tak dalej. One też się robią ze słomy. I co? I co? No patrzajcie, ile tego tu jest. Ale najważniejsze, jest tutaj strój dinozaura. To jest na plus. W czym jest jednak szkopuł? W tym, że jak go założymy, to znikamy. Autentycznie. Wyciągamy dubeltówkę, jest sama dubeltówka. Może to wyglądać fajnie, dla mnie to wygląda dziwnie. I o co chodzi z tą znikającą postacią? Zrobiłem drugą, oczywiście tamtą dałem do filara, normalnie. Męską i okazało się, że to chyba płeć jest problemem. Przynajmniej na tą chwilę, na te czasy tego moda. Ponieważ jak założyć to na chłopa, to normalnie jak zrobisz tak, to, no to widać, że jest w stroju dinozaura, ale jakbyś na przykład, nie wiem, chciał coś sprawdzić, wziąć, to ręce są przeźroczyste, tak jak tutaj, o. No i krótko mówiąc, stwierdzam, że strój dinozaura fajny, ale no niedopracowany, czyli pas. No i przy tych wszystkich zamianach postaci nagle, no nie wiadomo skąd, pewnie przez mój błąd, skasowała się nasza postać. Dlatego stworzyłem teraz tą taką o, nie wiem, jest chyba troszeczkę inna.
Na szczęście nie przebudowywałem domku, bo tutaj przyszedł ChatGPT i powiedział, że jest taka komenda jak take tribe czy take tribe. Chodzi w każdym razie o to, że podchodzisz sobie na przykład do jakiegokolwiek dinozaura z plemienia tego, które miałeś i wszystkie dinozaury z tego plemienia są twoje. Tak samo jest z konstrukcjami, więc nie ma ani nowego domku, ani nowych dinozaurów, wiecie, nowych kolorów i tak dalej. Wszystko jest po staremu. Bardzo polecam tą komendę. O co chodzi z tym tutaj? O? Próbowałem w sumie trochę zmodyfikować naszą postać i ogarnąłem, że jest coś takiego jak mutacja. No i wtedy mamy takiego człowieczka, takiego reptylianina, coś w tym stylu. Możemy wybrać, żeby był niebieski, zielony i tak dalej. Na początku stwierdziłem, że spoko, ale później, szczególnie jak patrzyłem na tego jego łapki, to są one straszne creepy, więc stwierdziłem, że ja wolę być człowiekiem. Bye bye. A myślałem, że poleci. O nie. Okej. Ja już się bałem, że wszyscy się na to rzucą, ale no, dobrze wyszło. No, ale ogółem bardzo mi się podoba w tym stoliku, że naprawdę jest tutaj chyba wszystko. Mamy tutaj i skiny szkieletowe, i tekowe, i świąteczne. No i te fryzury, brody i tak dalej, jakieś inne. To jednak będzie odcinek przełomowy, ponieważ raz o czymś dziwnym, dziwnym jak na standardy serii, wspominałem. Mianowicie to, że to będzie seria przełomowa, a to będzie właśnie jej przełomowy odcinek, ponieważ weźmiemy same najpotężniejsze dinozaury. Na pewno weźmiemy wszystkie hybrydy. Jak na przykład tego jegomościa, tego jegomościa. Na pewno weźmiemy Megatherium, Therizino. No i wszystkie takie dinozaury pierwszej potrzeby, jak Ankylo, Doedicurus. Coś jeszcze? Chyba nie. <laughs> I Ryniognatę też weźmiemy. Ona jest fajna, mam nadzieję, że was do niej przekonałem. I całą tą zbieraninę dajemy do filara. O, co ja tu znalazłem? Mam nadzieję, że nikt tego nie zeżre. Tutaj jest właśnie postać z <laughs> kostiumem tyranozaura. Taka stara. No stwierdziłem, że ją tutaj zostawię, bo w sumie czemu nie? Ciekawy artefakt. Szkoda, że nie możemy go mieć. No i szkoda, że jest... Znaczy, możemy go mieć, ale jest zbugowany. Weźmy jeszcze te hybrydy raptorów, żeby już było wszystko. Jedyne, co mi się nie podoba w tej ryniognatcie, to jej kolor, ale to myślę, że w następnym odcinku będzie zmienione. Na taki landrynkowy, taki jaki był w recenzji. Jak chcecie, to macie ją tutaj. Okej, a teraz do panelu i do filara.
Hop, mam nadzieję, że nie będzie jakiegoś buga. Wiecie, że cofnie się to, co mieliśmy wcześniej, ale bez tych dinozaurów, które były w filarze. Raz tak miałem z Giganoto. To w sumie jedyne mi się nie podoba w Arku, że właśnie jest taki, jakby to nazwać, drewniany? Drewniany to złe słowo, Green Hell było drewniane. Ale wiecie, taki na trytytkach. No, na hybrydzie dać wszystkie te siodła znowu do domku, a później dać w filar hybrydę, a na samym końcu samego siebie. W każdym razie to było na tyle. Dzięki za oglądanie do końca, łapkowanie, podbijanie. Do następnego na nowej mapie. Cześć!